A nie przeklinaj tak, ten kanał jest P G trzynaście. <laughs>
<laughs> Chciałbym zobaczyć, jak Kamikazer wrzuca sobie taki ten w górny, prawym górnym rogu trzynaście w różowym, różowym Jezus Maria, żółtym trójkącie.
Świat się wali, a ten tylko o jednym.
Um, ustawiaj te tory.
Aha, bo ja mam je ustawić.
Tak.
Gdzie ja mam je ustawić?
Tam, gdzie ich brakuje.
A.
<clears throat> Dzięki za uzyskanie torów. Możesz teraz wyjść do kopalni. Powodzenia.
Dankeschön.
Okej, dostałem za ciebie nagrodę.
Świetnie. O, dzień dobry panowie górnicy. A czy, cieka- czekaj, jestem ciekaw. A, nie, a, sprytne, nie mogę wydobyć nic innego poza rudą.
Dokładnie. <clears throat> Ach, moi ziomkowie z ruchu Autonomia Śląska. Piękny czas.
Słucham, co?
Nic, nic. Zebrałeś wszystko? Nie. Słuchaj. Dobra.
Dobra, zebrałem. A coś tu jeszcze jest?
Masz, potrzebujesz siedem rud. Masz? Masz tyle?
Znaczy mam, ale czy coś tu jeszcze jest? Rozejrzę się.
Nie, nie wydaje mi się. Być może.
A, nic tu jeszcze nie ma. Nie, w reguły, z reguły w kopalniach są różne złe rzeczy. Na przykład Gothicu.
To nie jest taka kopalnia.
To nie jest Gothic.
To prawda, to nie jest Gothic. Tutaj można obrobywać ludzi.
Tam też można było, tylko trzeba było się trochę bardziej wysilić.
Nie, nigdy nie grałem w tą chujową grę.
Masz pecha, nie jestem fanatykiem Gothica.
Kurde! Oni się tak słodko denerwują. No dobra, to co, wracamy do Kowala.
Gdzie mamy zanieść tą rudę? Aha, do kowala, dobra.
A kto składał zamówienie na rudę? Lol.
Mhm.
Powiedzmy, że jesteśmy jak na Rookgaardzie, jeśli wiesz, o czym mówię.
No dobra, co teraz? Teraz trzeba się zgłosić do kowala, a następnie idziemy przez południowe wyjście.
E, czekaj, a Bobowi oddaliśmy już questa? Nie.
Tak, oddaliśmy już questa.
Serio?
No wywaliłeś się na jednym zdaniu.
Aha, okej.
Dobra, panie kowalu. Ehm!
O, dostałem, dostałem X D. Lol, dostałem zbroję plus pięć.
Świetnie, a może byś czytał!
Oj tam, oj tam. Dobra, y, dzięki za rudę, bardzo mi się przyda. Masz tutaj nagrodę, zasłużyłeś. Proszę bardzo, przeczytane. Teraz chodź i roz, ten, rozmówimy się ze sprzedawcami.
Kurde, ja wykopałem, ja kurna przeniosłem.
To trzeba...
Kurna dał jemu.
Oj tam, oj tam, oj tam, oj tam. Od razu, od razu jemu. E, czekaj, długi miecz, masz, czekaj, jaki masz miecz? Jednoręczny?
No krótki miecz.
E, Tylko że on się nazywa miecz jednoręczny i ma sześć obrażeń. Czy ty masz taki sam?
Nie, ja mam obrażeń pięć.
To kup ten za mający sześć.
Ale ja mam tą włócznię, co ma dziewięć obrażeń.
Aha, no chyba... A wolisz walczyć włócznią?
Wolę walczyć włócznią, mi to tam nie przeszkadza.
To kupuj zbroję.
Że...
Kupuj zbroję.
Czekaj, bo mam tutaj dużo, dużo mięsa, to sobie zmienię na złotko. Na monety.
No właśnie, można. Można sprzedawać. E, ja mi by się przydały nogawice i buty przeszywane.
Yy, nogawice i buty. A to chcesz hajs?
W sumie wszystko. W sensie, no, ja ci rzuciłem całe moje pieniądze. Dobra, nie do końca całe.
A, to by wyjaśniało wiele.
Masz.
Yy, dobra, to kupię je nogawice. Po, wiesz co, kupię dwa, dwie nogawice.
Tak, kupuj dla nas obu. Jak ci sta- jak cię stać dalej, no to kupuj dalej, nie?
No dobra, no to jeszcze buty. No to muszę rozmienić.
Buty i dla mnie hełm.
O, tam hełm.
Potrz- no, przydałby się.
Czekaj, sprawdzę, czy nas stać. Buty, buty i hełm. Dobra, masz hełm, a tu butki. I buty.
Dziękuję. Dobra. No, to teraz jesteśmy generalnie gotowi, żeby wyjść, ale no, obszukajmy jednak ten port.
Doskonale. No jeszcze ta południowa brama, to pewnie gdzieś tam.
Południe. Wiesz co? Nie pró- przestaję próbować orientować się normalnie. Wciskam F trzy.
No ja tu się, ja tu, ja tu nigdy nawet nie próbowałem.
Tam jest południe. Ja próbowałem, bo gener... No nieważne.
A Z.
Ty, tu jest... Czekaj, czekaj, ale tu jest dobra broń. Sejmitar. A nie, jest chujowa, okej. Nieważne. E, witaj podróżniku, mógłbyś mi pomóc? Wyglądasz na odważnego.
No dobra, o co chodzi?
Pewien człowiek mnie mocno denerwuje. Grozi mi, że rozgada to, co zrobiłem kilka dni temu. Mógłbyś go trochę nastraszyć? Wiesz, żeby przestał to robić.
No nie wiem, tak nie wolno.
Proszę, dam ci za to trzy złote monety.
Trzy? Hmm. No dobra, o kogo chodzi?
Farmer z pobliskiego młyna. Jeszcze jakbyś mógł to zrobić po cichu, tak żeby nikt się nie zorientował.
Dobra, tylko ani słowo nikomu, że to ja.
Ma się rozumieć, czułem, że mogę na ciebie liczyć. Złoto dla zuchwałych, idziemy.
Czemu mam takie wrażenie, że on nas oszuka?
Nie, czemu?
Poza tym infantylność tych dialogów trochę mnie dobija.
Ojejku, ojejku, no bo kurde, jedna osoba robi wszystko na tej mapie, czaisz to?
No dobra, że robi wszystko, no tylko mówię jedną taką skromną uwagę, no nie można się, nie można innej rzeczy powiedzieć.
Tak, ale... Dobra, masz, zobacz to, obczaj to, obczaj to, obczaj to, obczaj to. Ui, ui, ui. Ui, ui.
Dobra, ja naprawdę nie wiem, co ci informatycy mają w głowie.
<laughs> Hej, jestem z automatyki i robotyki. Proszę mnie nazwać informatyki.
No dobra, a ja jestem z medycyny i... nie wiem. Nie...
Bo lecz mi głowę. Puk, puk, słyszałem, że zachowujesz się nieuczciwie. Zamiana róży do...
Co? O czym ty mówisz?
Już ty dobrze wiesz o czym.
Dobrze się czujesz? O co ci chodzi?
Wstawaj i walcz, wyzywam cię na pojedynek.
Jesteś pewien? O kur! <laughs> Dobra, nie spodziewałem się tego.
<laughs> Pierdol, pierd...
A kurna, zaraz mnie zabije!
Kurde, tak kurciło, ale nie, nie zrobię tego.
Czy ja umarłem? Dosyć, dosyć, już nie będę. <laughs>
<laughs> Dobra.
Piękne.
Cię chciałem tylko przetransportować.
Domyślam się. Elo. Farmer już się nie będzie denerwował.
E, dzięki wielkie, masz tu obiecaną nagrodę. Wcale nie z opóźnionym zapłonem, tak nie wiem, o godzinę.
Eee. No, nawet dał te trzy złote monety. Znowu tobie, no kurna!
Mm, oj. Hi, hi, hi. Dobra, e, wiesz co, pójdę kupić dużo żarcia, bo potem będziemy musieli tu wracać.
Dobra, to zrób to.
A ty kieruj się już w stronę, no sam wiesz czego. W sensie nie Voldemorta, ale no.
Voldemort to jest ten z Władcy Pierścieni, tak?
Jezus Maria!
A, nie, e, przepraszam, Harry Potter.
<laughs> Wiesz co, ja mam naprawdę nadzieję, że to był żart.
Nie, to było przejęzyczenie.
Ej, Voldemort to był ten z Władcy Pierścieni, tak?
<laughs> Ten taki, co był w tej wieży takiej, wiesz, z tym okiem wielkim, świecącym.
Ah, dobra. Gdzie jesteś?
Przy południowej bramie czekam na ciebie.
Okej, masz klucz?
Mam.
Okej, dobra. <clears throat> To open this gate. Coś mi mówi, że...
Kto to mówi?
<laughs> To głos w twojej głowie.
Małpa, małpa.
Coś mi mówi, że nie jest to zbyt bezpiecznie. Jestem głosem w swojej głowie. Kurde, miał rację. To prawda.
Co? Co to było? Czy tutaj są... O nie! O nie!
E, szkielet.
Nie! Nie cierpię tego ścierwa! O.
I powiem ci, że mają mechanikę niestandardową chyba.
No kurna mać, serio? Jeszcze mi brakuje, żeby szkielet miał niestandardową mechanikę, kurna.
W sensie, e, jak im zejdziesz z pola widzenia, to dostają gigantycznego boost, gigantyczny boost do speeda.
Aha. No to świetnie.
Ja nie wiem, czy tak jest w normalnym Minecrafcie, ale tutaj jest, tak jest.
Jak można uczynić, jak można z tego pieprzonego przeciwnika uczynić coś jeszcze bardziej denerwującego, to ja nawet nie mam pojęcia. Yy,
Stary, zagraj sobie na starych wersjach ten szkielet.
W Minecrafta.
Na, na starych wersjach on był właśnie łatwiejszy, paradoksalnie.
Łatwiejszy, kiedy mógł na napierdzielać dwadzieścia strzał naraz.
Znaczy tych stary, stareńkich starusieńki to wszystko było ciężkie, zacznijmy od tego.
Grałeś na survival teście?
Nie, gra... Ostatnią wersję, na którą grałem, taką najwcześniejszą, najwcześniejszą była beta jeden sześć sześć.
No stary, o czym ty mówisz?
Ja nie, ja nie jestem weteranem, jestem weteranem takim <clears throat> medium.
W sensie, no pierwsza wersja, w którą ja grałem tak normalnie, to była jakaś tam beta jeden cztery czy coś takiego. Wtedy zacząłem. Ale grałem też w jakieś alfy i tak dalej, nawet serię próbowałem robić z alfy i mam przynajmniej jeden odcinek z survival testa.
Ej, tutaj jest N P C Rybak Tom.
Um, nie, nie wiem gdzie. No dobra. To klikaj. No.
Kurde, mój znajomy skomentował właśnie moje, dzień moich urodzin.
Dobrze, że jesteś. Te drzewoludy posuwają się za daleko. Okradły mnie, zabrały wszystkie ryby, które miałem. Siedzą teraz w jaskini przy drodze nieopodal. Pomóż mi. Idź, odzyskaj moje przedmioty. Komu w drogę temu czas.
O, oj tak.
Kurwa mać, co się stało?
Co?
Nagle tak klimat całkowicie siadł. Co się stało? Co ten, co ci ten gość napisał?
<laughs>
Bo wiesz, mówisz, że kurde, znajomy mi skomentował ten pod y, urodzinami. I takie absolutna cisza.
Przypomniał mi o tym, że żyję.
I absolutna cisza.
Przypo... Przypomniał mi o tym, że żyję.
O nie. O nie, życie takie złe. No dobra, nieważne. Czekaj, bo masz na plecach drzewoluda generalnie.
Ja tu mam, zbieram agro. Od czterech. O kurna, ten jest szybki.
Każdy drzewolud jest szybki.
Ale to są ludzie lasu. Znaczy, w sensie, no.
Drzewolud wojownik, lol. To ci są wolniejsi przynajmniej, to są łatwiejsi niż zwykli.
No kurna, nie pchaj go we mnie!
Ej, tu jest miniboss.
No, widzę.
Goddammit.
Ha. Arrow. O kurna, Igorot.
Co to jest Igorot?
Ej, to jest chyba jeszcze wolniejsze niż tamto.
Bardzo możliwe.
Nie, jest tak samo wolne jak włócznia.
Czekaj, dam.
Tak się podnosi.
Co ma, a co ma duży damage?
trzynaście.
O, <laughs> okej.
To jest dra... Tu jest trapdoor, ja tego chyba nie powinienem aktywować, czy mogę?
Nie no, kliknij.
A, dobra, bo to trzeba przeszukać skrzynię. O, dobra, tu jest jedna.
Mhm. <clears throat>
Aha, czekaj. Chodź, tu mam klucz.
Idę.
Ale chyba, że trzeba przeszukać tutaj wszystko, nie wiem.
W sensie mamy cztery skrzynie do przeszukania, jest napisane.
Znaczy, no tak, tylko nie wiem, czy to czy w celu znalezienia tego klucza, czy w celu po prostu przeszukania.
Dawaj.
Dobra, nieważne.
Nie dyskutuj z questem.
Boże, ja muszę celować tym, bo jak spudłuję, to potem przez chwilę no, jestem bezbronny całkowicie.
Oj tak, to prawda. <coughs> Śliska sprawa. Um, tutaj będzie jeszcze.
E, koniec. Jeszcze jedna skrzynka jest po drugiej, tam gdzieś dalej.
Okej. Wydaje mi się, że tam nie było. Ja się cofnę, ty pójdziesz jeszcze tam, może jestem już po prostu ślepy. Mi się wydaje, że to mogło być gdzieś tu.
No to tutaj właśnie.
O, mam.
No.
Ciekawe. Nie ma żadnych ryb.
Czyżby nas oszukał?
Czemu ty myślisz, że wszyscy nas oszukają, lol?
Hmm.
Ten miły pan z Allegro na pewno wyśle ci dokładnie to, co chciałeś za te pięć złotych. Jak chcesz żarcie, to generalnie mogę ci się podzielić. Mam pięćdziesiąt siedem steków.
A żeś się kurna nakupił?
Znaczy nie do końca dobra, pork chopów, ale nadal.
To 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 samo.
Masz połowę.
Znalazły, jeżeli znalazłeś ryby?
Nie, wszystkie skrzynie były puste. Kompletnie puste.
Cholera, szkoda, że nie udało ci się nic znaleźć. No nic, masz tu coś za fatygę.
Jej!
No, ee... Aha. Nie wiem, za, za dużo grałem w R P G i myślę, że wszyscy chcą mnie oszukać.
W sensie, w sumie... Trochę, troszeczkę. A wiesz to, w sumie właśnie sobie uświadomiłem, że z questa, w którym mieliśmy odzyskać skradzione ryby, dostaliśmy ryby. <laughs> Tak w sumie to trochę dziwne, ale okej.
Ironic. Jak to tam można ten...
I
Kto, kto widział, ten wie.
w lewo cmentarz, w prawo dom Maltorna.
Ym, najpierw dom Maltorna, potem cmentarz.
Hmm.
Znając, że to on nas wyśle po coś na cmentarz.
Prawdopodobnie. O!
O, więcej syfu. Dobra, zabiłem frajera. Aha, dobra, już się domyślam. W końcu...
W końcu żywa dusza. Mam już serdecznie dosyć tych drzewoludów.
Rozumiem, otworzysz mi bramę, dozorca mi wysłał.
A tak, Maltorn coś o tobie wspominał. Wejdź. Dobra. Generalnie jesteśmy teraz na terenie Maltorna, na terenie jego rezydencji.
I obszukujemy jego chatę.
Dokładnie.
Tu jest ten pie...
Wielki mag, na pewno się nie zorientuje.
E, chodź tu. E, tu jest e, ten analogiczny pierścień, do, który, do ten, którego ja mam.
Okej. Bierę.
Polecam. Świat się wali, on dalej o jednym.
Dawaj.